Dzień dobry kochane, zapraszam Was serdecznie na nowy przegląd do sklepu Action. Zaczynam od cudownych patelni, które skradły moje serce. E, są to patelnie w trzech wersjach kolorystycznych. Mamy kolor beżowy, szary oraz niebieski. Dostępne są dwa rozmiary. Mamy dwadzieścia cztery centymetry średnicy oraz jest większa wersja, która ma dwadzieścia osiem centymetrów średnicy. Bardzo podoba mi się również ten drewniany uchwyt. No i tak jak mówię, ta, e, nowość zdecydowanie skradła moje serce. Tutaj pokazuję Wam, kochane, jeszcze te pozostałe kolory. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak te patelnie Wam się podobają, ponieważ nie ukrywam, że mocno zastanawiam się nad zakupem tego beżowego egzemplarza, ale oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli również podzielicie się swoją opinią w komentarzu. Tutaj, kochane, pokazywałam Wam ceny. Uważam osobiście, że ceny są naprawdę bardzo niskie. Mamy również coś bardziej klasycznego, są to patelnie w czarnym kolorze i wyróżniają się one taką diamentową powłoką na górze. Kolejna nowość to zestaw marmurowych garnków wraz z przykrywkami. Za trzy egzemplarze płacimy sto pięćdziesiąt złotych. Bardzo podoba mi się wygląd tych garnków, ponieważ jest bardzo uniwersalny i będzie świetnie prezentować się w każdej kuchni. A tutaj z boku opakowania jest również informacja dotycząca tych garnków. Możemy zapoznać się, z czego są one zrobione oraz mamy podane wymiary. Mam Wam również do zaprezentowania świetną formę. Jest to forma na ciasto, z której możemy stworzyć pociąg. Uważam, że to jest fantastyczna opcja, jeżeli chcecie zrobić coś ciekawego ze swoimi dziećmi i zaangażować je do wspólnych wypieków, no to same spójrzcie, za niecałe dwanaście złotych możecie naprawdę zrobić super frajdę Waszym dzieciaczkom. E, dostępne są dwie wersje kolorystyczne, jeżeli chodzi o te, e, formy. Jest kolor różowy oraz szary. A te formy często pojawiają się w sprzedaży. Ja również jestem w ich posiadaniu i serdecznie Wam je polecam.
W sprzedaży pojawiły się również nowe słoiki z pokrywką, tym razem są to słoiki szklane. Dostępne są dwa rozmiary. W ostatnim czasie zdecydowanie więcej było takich szklanych nowości, natomiast jeżeli wolicie słoiki do organizacji właśnie wykonane z tworzywa sztucznego, to również są one teraz dostępne, ale w oko wpadły mi również takie woreczki do przechowywania żywności. One są w świetnej cenie. Za sześć sztuk zapłacimy jedyne trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy, a uważam, że to jest taki niezbędnik w każdej kuchni. Na pewno znajdziecie na te woreczki zastosowanie. Ja zdecydowanie muszę je zakupić. Kolejna rzecz, która przyda się w każdej kuchni, a w sumie to w każdej zamrażarce, to taki pojemnik do zamrażania. Póki co widziałam tylko i wyłącznie ten jeden rozmiar, ale oczywiście jeżeli pojawią się jeszcze inne egzemplarze w przyszłości, to zaprezentuję Wam je w moich filmikach. Za taki pojemnik płacimy niecałe cztery pięćdziesiąt, więc uważam, że jest to świetna okazja cenowa. A tutaj kolejny hicior, czyli takie składane skrzyneczki, które w pewnym momencie były bardzo pożądane. Tak więc, kochane, daję Wam znać, że one są dostępne ponownie w sprzedaży. Za pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy możecie kupić zestaw dwóch takich mniejszych skrzyneczek, natomiast są dostępne również inne konfiguracje, tak więc na pewno znajdziecie coś do swojego domu. Przy okazji, kochane, oczywiście muszę Wam pokazać nowości od marki Fabulosa, ponieważ pojawiły się nowe detergenty uniwersalne. Mają one litr pojemności i kosztują siedem złotych pięćdziesiąt siedem groszy. Dostępne są trzy wersje zapachowe. Jeżeli miałyście już przyjemność używać te produkty, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy polecacie je kupić. Mam również świetną informację dla fanek gąbeczek od marki Scrub Daddy. Pojawiły się nowe zamienniki. Kosztują tylko trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc cena jest naprawdę rewelacyjna. Dostępne są dwa kolory. Mamy kolor żółty oraz różowy. No i jestem bardzo ciekawa, czy ta wersja jest godna uwagi, czy dorównuje ona oryginałowi. Dajcie znać, być może już używałyście. A tutaj jeszcze z tej samej firmy wpadły mi w oko takie gąbeczki. Za dwie sztuki płacimy cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Są one naprawdę wyjątkowo miękkie.
Myślę, że gofrownicę z tej marki doskonale z mojego kanału kojarzycie, natomiast teraz pojawiło się takie podwójne urządzenie, które ma za zadanie zrobić gofry oraz zrobić również przekąski. Możemy zrobić tutaj na przykład jakieś omlety albo pancake'i. Taki zestaw kosztuje niecałą stówkę i wygląda to naprawdę bardzo interesująco. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o takim podwójnym rozwiązaniu. Nie mogłam przejść obojętnie obok tej cudownej nowości. Są to piękne podkładki z liściastym motywem, które myślę, że świetnie sprawdzą się w jesiennych aranżacjach Waszego stołu. Kosztują tylko cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy i naprawdę się w nich zakochałam. A przy okazji, kochane, zaprezentuję Wam również, e, ręczniczki kuchenne. E, jest to kolejna nowość. Za zestaw dwóch sztuk płacimy jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępnych jest kilka konfiguracji kolorystycznych, a te ściereczki, a w sumie to ręczniczki, są wykonane w stu procentach z bawełny. Kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Kolejne nowości zaprezentuję Wam w następnych przeglądach. Tak więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia już niedługo. Buziaki, pa!